Witam Was, jestem panpapaja.pl, a to jest prezentacja moda Flan's Mod. Ten mod dodaje nam różne bronie z czasów po prostu II wojny światowej albo po prostu takie, co mamy teraz nowe. Dodaje też samoloty, takie samochodziki, jeepy i oczywiście amerykańskie i ruskie czołgi. Tu macie oczywiście rzeczy, do których no, tam się kraftuje, ale ja nie będę zbytnio tego pokazywał, ponieważ sam się na tym nie znam. No, to widzicie, tam rzeczy do czołgów. I tu mamy jeszcze uniformy. No, więc całkiem fajny mod. Może na początku przejdziemy do broni. Jak widzicie, jest ich sporo, więc ja wam wszystkich nie będę pokazywał. Pokażę wam tylko niektóre, które po prostu, wiecie, wybiorę sobie tak, o tak, nie wiem. Weźmiemy sobie snajperkę, o. I tu obok, widzicie, powinniście mieć tą samą nazwę i ammo. Obok powinno być. No i zbierzecie taką amunicję. Bierzecie taką amunicję. No. Tu możecie sobie na guziku, gdzie zwykle kopiemy, możecie sobie przycelować i prawo strzelacie. Mod bardzo przydatny do multiplayer, na przykład jeśli chcecie się z kolegami strzelać. Grałem z moim kuzynem i jest bardzo fajnie. Na przykład dajmy jakąś ofiarę, załóżmy Creepera. Nie wiem, czy nie jestem na pokojowym, a nie, nie jestem. I celujemy. I Creeper dostał. Trzeba znowu strzelić, bo ta snajperka aż taka dobra nie jest. No i Creeper zginął. Teraz może zrób następną jakąś broń, taką nie snajperkę. O! Panzera. Jest to panzer, to jest taka bazuka. Nią nie możemy przycelować, no wiadomo. Ale takiego creeperka powinno chyba zabić za jeden strzał. No jeszcze powietrze wyleciał. I jak spadł <laughs> z nieba. No, więc też bardzo fajna broń. Mamy też takie, no, ale teraz postaram się poszukać. No widzicie, mamy takie broń jak na przykład Thompson, Garand, M16 chyba też tu jest, o ile się nie mylę. Ja szukam bardzo, o właśnie, AK-47, czyli karabin teraz, którym no właśnie teraz widzieliście naboje, takie kuleczki. I patrzcie, tak biedny creeper, prawda?
Nie ma szans. No, więc może to tyle na tym bronie, bo ten filmik nie mam ochoty, żeby był bardzo długi. Teraz pokażę wam samolociki. Wezmę mój ulubiony, czyli Mustanga, i do tego potrzebujecie paliwo. Proszę bardzo, tak wyglądają samoloty. Teraz do niego wsiądziecie, musicie nacisnąć, jak widzicie, macie tu, musicie nacisnąć R. Naciśniecie R. Tutaj, tam jest fuel i wstawiacie paliwo. Paliwo się ładuje, a wy już możecie, widzicie, śmigło zaczyna się ten. Za chwilę powinniśmy polecieć i lecimy. Więc jak widzicie, bardzo fajne. Wow, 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 wow. Przepraszam za tą mgłę, ale no nie jest. Lądować musimy, wam zwalniał, ale ja nie chcę lądować. Hamuj. O, już. No, można powiedzieć, że wylądowaliśmy. Oj. Nie umiem wyjść teraz. Halo. Ups. Chyba się zlagowałam troszeczkę. O. Aha, na E się wychodzi. Dobra. <laughs> Wychodzi się na E jakby co. Bo ten pewnie też byście mieli problemy. Mam takie są samolociki. Tu są jeszcze takie giganty niezłe, że o właśnie taki, albo ten gigant. To jest bomber. Patrzcie, jaki on jest wielki. I nie wiem, nie mam pojęcia właśnie, jak nim latać. Kurde, zablokowałam się w nim. O, proszę bardzo. Więc jest, no powiedzmy trochę duży. Nie mam pojęcia, jak się nim lata. Nie wiem, czy trzeba mieć więcej osób, czy co. Ale gdy się wejdzie, wciskam R i się nic nie dzieje niestety. Oj. Nie, nie gadaj. Się nie naprawili tego? A, dobra. Teraz przejdźmy do tutaj samochodzików. Z nimi też to samo z tym paliwem. Bierzecie paliwo. To jest, że się nie mylę, no niebieski, a to jest amerykański. No i po prostu takie samochodziki. Obydwa chyba jeżdżą tak samo. Możecie sobie nimi jeździć, przemieszcza się szybko.
Jedzie dalej. No, ten to samo. Ten nie będę musiał pokazywać, prawda? I teraz coś, co chyba czekaliście na to. Wezmę sobie amerykańskiego tym razem. Czyli czołgi. Tu mamy Shermana, a tu Panzera czwórkę. Jak widzicie, dwa czołgi, które prezentują się, no fajnie, tylko tak. <laughs> Jak na autora takie tekstury, takie no, nie zastosował taki ten, dziwne tekstury. Jest, język mi się plącze. Teraz musicie szukać tank Shella. Ponieważ on mi się przyda. I no i oczywiście paliwo. Do uniformów przejdę za chwilę. Ponieważ jak wiadomo, czołgi są po to, żeby z nich strzelać, prawda? Ładujemy i strzelało się R? Nie, B. O, V. Czyli strzelamy V. On musi chwilę przeładować i znowu. Oczywiście, żeby jechać, potrzebujemy paliwo. No. Teraz możemy już naszym czołgiem kierować. Możemy wyniszczać wszystkich. Tylko jak widzicie, czołg nie ma może na dół, może tylko przed siebie walić. Kabum. I czołg nie niszczy rzeczy, więc to takie trochę ironiczne, ale no niestety. Ale no jak widzicie, można się fajnie tym pobawić. I jeszcze wam pokażę uniformy. Jaki mam modyfikację? Mam zwykłego Flan's Moda. Flan's Moda chyba Two Wars Pack, o ile się nie mylę. O, poczekajcie. Tu mam Model Raptors. I mam jeszcze Druga Wojna Światowa, tylko nie pamiętam, jak to się nazywa po angielsku. Więc ściągnijcie sobie Minecraft by Zyczu i tam macie po prostu różniste modyfikacje, które łatwo można zainstalować. A ja się teraz modernowy, rusowy, czy <laughs> jak to tam się odmienia. No. Uniform. Widzicie, jak wyglądam. Prawdziwy żołnierz. Może pójdę na wojnę minecraftową. Tu macie jeszcze takie różne. Tu macie amerykański. Oczywiście to na Amerykanów przystało. Muszą mieć lepszy sprzęt. Jezu, przepraszam was, że ten... Jezu, przepraszam was za to, ale... Nic nie widzieliście. Ale dobra, ja już sobie zakończę. To był mod, Flan's Mod. I cześć. Czołem. Pamiętajcie o lajkach i subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć. Czołem. Nara.